Strzelające ku słońcu nie znali Nie umieli powiedzieć, kiedy występuje część zimy lub ciepłej wiosny albo jesieni bogatej w plony.
Cześć, wczoraj zrobiłem shorta na, na temat tego pieska, co widzieliście, i dzisiaj sobie zanalizujemy, co się stało temu psu, dokąd on mógł uciec i kogo zobaczył.
Żyli jak w wilgotnych jaskiniach, aż od gór jak martwe kamienie.
Tak więc po, po, widać po waszych komentarzach, że ktoś napisał mu, że może mieć A D H D albo zobaczył myszkę Miki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Prometeusz został więziony za dziesiątki tysięcy lat, ale po trzydziestu latach został uratowany przez Heraklesa. Herakles był tyranem.
No, powiem szczerze, że nie wiem do końca, co mógł zobaczyć, ale na pewno coś zobaczył.
Przypisuje mu się wiele chwalebnych czynów i zarzutów. Herakles pragnął powracającego orła ciałą ziemi i uwolnił Prometeusza.
Ale może z komentarzy ktoś mieć rację może z was, tak więc was pozdrawiam.
Dał czas, dał formę i nalał żywiołu, które Płyn ziemi wyśledził cenne metale i jak statków złoto w przyrodzie odgadywać przyszłość.
Teraz gdzie on mógłby uciec? No cóż, uciekł w jakąś czarną przestrzeń i prawdopodobnie mógł uciec do swojego właściciela albo do, albo do lasu.
Prometeusz w człowieku rozbudzi. Dookoła leżały innej ziemi, odgadywać jakby ciała Były to bowiem resztki niezwykłego materiału.
Ponieważ widziałem po waszych komentarzach, że ktoś napisał, że mógł, mógł się zesikać albo wylała mu się krew. No cóż, raczej bym powiedział, że się zesikał, bo nie mógł się pewnie o coś skaleczyć, bo nie było tam żadnych prętów.
Dziś dzień czerwona ziemia Prometeusza przypomina o wielu drogę śniegu. Człowiek Prometeusza był